Jakiś czas temu widziałam bardzo ciekawy film i zbierałam się już wiele lat do obejrzenia go. No i w końcu mi się udało, a jest to film włoski pod tytułem Malena. I dzisiaj sobie o nim porozmawiamy i przy okazji poruszymy też kilka innych ważnych tematów. Cześć, ja mam na imię Sandra, a to jest kanał wszystkim, co dotyczy skutecznej nauki i nauczania języków obcych bez ściemy. I nie tylko. I dziś porozmawiamy tak jakby trochę o językach, a jednak bardziej nie tylko. Jako że będziemy rozmawiać, czy może punktem wyjściowym dla naszej dyskusji będzie właśnie ten włoski film, to oczywiście zachęcam Was bardzo do obejrzenia go i jak już sobie obejrzycie, to też zapraszam do podzielenia się swoimi spostrzeżeniami na jego temat. Film powstał na podstawie opowiadania Luciano Vincenzoni i jest wyreżyserowany przez Giuseppe Tornatore, więc no tutaj tym dwóm panom trzeba oddać te zasługi, jak ten temat przedstawili i jakich spostrzeżeń dokonali w społeczeństwie. No i tak pokrótce Wam powiem, o co w tym filmie chodzi i o co mnie chodzi. Postanowiłam zrobić to nagranie, dlatego że kiedy poleciłam ten film na Instagramie, to dostałam wiadomości takiej treści, że ten film to właściwie tak jest trochę jakby o niczym i że nic z niego nie wynika. Moim zdaniem z tego filmiku, filmiku, z tego filmu wynika bardzo, bardzo wiele i dlatego no, chcę zrobić to nagranie, aby Wam to pokazać. Więc y, jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to sobie obejrzyjcie. Na pewno będą się tutaj pojawiać spoilery, więc już z góry ostrzegam, że po prostu jeśli obejrzycie to moje nagranie, to później mniej więcej będziecie wiedzieć, czego się w tym filmie spodziewać, ale też bez przesady nie powiem Wam wszystkiego od A do Z, więc jakieś niespodzianki pewnie Was będą czekać. Natomiast no, muszę w pewien sposób opowiedzieć tę fabułę, przynajmniej w jakiejś części, żeby w ogóle powiedzieć, o co chodzi. Także jest to film, w którym widzimy piękną kobietę zagraną przez Monikę Bellucci z pewnego sycylijskiego miasteczka, która no, jest nienawidzona przez wszystkich tak naprawdę, głównie przez kobiety oczywiście, no ale mężczyźni widzą w niej tylko obiekt seksualny, natomiast no, nie mają w stosunku do niej żadnych takich cieplejszych uczuć. I no, jest to kobieta, która jest zamężna, ale której mąż wyjechał na wojnę, więc została w miasteczku sama z ojcem. Ale ten ojciec też już ma swój wiek i on tak nie bardzo chroni tutaj honoru swojej córki. A jako że tego męża nie ma, no to pojawiają się oczywiście plotki i ten film jest tak zrobiony, w taki sposób jest przedstawiony, tak zostały odpowiednio dobrane inne aktorki i tak w taki sposób ucharakteryzowane, że wydaje się, że są takie bardzo są takimi bardzo nieatrakcyjnymi kobietami na tle właśnie tej Maleny, głównej bohaterki, która jest tą taką pięknością. No i oczywiście te kobiety są bardzo zazdrosne i oczywiście uprzykrzają jej życie. Na początku w taki sposób bardziej zawoalowany, bardziej niezauważalny. I tak naprawdę nie wiemy, co Malena na ten temat myśli i czy ona sobie z tego w ogóle zdaje sprawę, ponieważ tego życia wewnętrznego Maleny absolutnie nie widzimy w filmie i no nie mamy pojęcia, co ona tak naprawdę czuje, czego nie czuje i na ile to wszystko jest głębokie w jej przypadku. Natomiast jeśli chodzi o głębię, no to w przypadku tych ludzi nie ma jej w ogóle. No i są to kobiety, które jej nienawidzą przez sam fakt, że jest ładna. I no, są po prostu zazdrosne. Zazdrosne o to, że ona sobie chodzi po tym mieście taka jakby samotna, że wszyscy się za nią oglądają, że ich mężowie się za nią oglądają, że nie podpada pod taki stereotyp tej mm, wartości kobiety rzekomej, czyli matki i żony, prawda, bo jest młoda, piękna i chodzi sobie sama. No więc bardzo ją obgadują, twierdzą, że ma wielu kochanków, po prostu rujnują jej reputację. Dochodzi nawet do tego, że jej ojciec, który jest nauczycielem w szkole, dostaje anonimowy list, w którym jest napisane, że jego córka sypia z całym miastem, więc on się później też od niej odgradza, wymienia zamki i ona już nie może nawet odwiedzić swojego ojca i to było w sumie jedyne miejsce, do którego ona chodziła w ciągu dnia, aby opiekować się tym ojcem, aby dla niego coś ugotować, posprzątać mu i tak dalej. Więc no, on tutaj sam ją jakby wyizolował, odizolował od siebie. No i tutaj też nie widzimy żadnej tak naprawdę reakcji z jej strony, nie wiemy, co ona sobie na ten temat myśli. Także kobiety jej nienawidzą, natomiast mężczyźni postrzegają ją tylko jako obiekt i po prostu przez cały czas się na nią paskudnie gapią i tylko czekają na to, aż no, będą mogli jakby skorzystać z tego obiektu. Mamy też tutaj takiego głównego bohatera Renato, który jest w filmie trzynastoletnim chłopcem. Natomiast w życiu prywatnym, kiedy ten film był kręcony, ten chłopak też jeszcze był niepełnoletni, z tego co pamiętam, jak sprawdzałam. Więc trochę jest to takie dziwne, jak oni ten film kręcili, no ale okej. W każdym razie no, jest to taki chłopiec, który wydaje się być bardziej wrażliwy od pozostałych. Ci wszyscy inni chłopcy po prostu ją obserwują, jako że jest najpiękniejszą kobietą w mieście. No i on również, natomiast staje się ona dla niego takim obiektem pewnej fascynacji. I na początku sobie myślimy, hmm, że to może jest takie słodkie, że to jest taka młodzieńcza fascynacja, że on cały czas za nią chodzi, obserwuje ją, no ale jakby nie było, jest to trochę przerażające.
No i on rości też sobie do niej pewne prawa, to znaczy kiedy dochodzi do takiej sytuacji, że ona zostaje zgwałcona, to on płacze, natomiast no nie płacze dlatego, że jest mu jej żal w jakiś sposób, tylko dlatego, że on uważa, że to należy się jemu, bo to on tak naprawdę tutaj za nią cały czas chodzi, to on tak naprawdę zna prawdę o niej, tak, no bo on cały czas ją obserwuje, śledzi, więc on wie, że ona z nikim nie sypia, wie, że niczyj mężowie nie zdradzają tych swoich żon z nią. No i on sobie rości po prostu do niej takie prawa, więc ją to po prostu tego to dotyka tylko dlatego, że, że on uważa, że on powinien być na tym miejscu. Dochodzi nawet do takiej sytuacji, że on idzie do kościoła się pomodlić i mówi w tej modlitwie, że on jej wybacza, mimo że to ona została zgwałcona. Więc jak w ogóle do tego dochodzi? No, umiera jej mąż, umiera jej ojciec, to znaczy czy mąż umiera, to nie wiemy, ponieważ no, przychodzi zawiadomienie o jego śmierci, no więc jakby do niej dochodzi, że ten mąż umiera, do wszystkich ludzi również. No i ona przeżywa oczywiście żałobę z tym związaną, bo kochała tego swojego męża. No i tutaj znowu mamy tego Renato, który ją podgląda i jakby chciałby ją pocieszyć, ale tak naprawdę on sobie to wszystko tak bardzo erotycznie znowu wyobraża, więc ona tutaj nadal jest tylko tym obiektem. Później umiera jej ojciec, bo z tego co pamiętam, tam był chyba atak Niemców, bombardowanie, takie rzeczy i ten ojciec umiera. No i ona zostaje całkiem sama. No więc teraz nie ma ani męża, ani ojca i nie ma już jej kto chronić. I się wszystko zaczyna tak naprawdę. Nie ma pieniędzy, nie może dostać nigdzie pracy, ponieważ żadna kobieta nie da jej pracy, bo jej nienawidzą. Żaden mężczyzna nie da jej pracy, ponieważ no, ich żony na to nigdy nie pozwolą, więc no, już jest taką ofiarą, taką przynętą i no, po prostu wszystkie plotki doprowadzają do takiej sytuacji, że ona staje przed sądem i musi poprosić o pomoc adwokata, aby ją wybronił, aby no, prawda wyszła na jaw, że ona tutaj żadnych e, takich mm, kontaktów z tymi mężczyznami nie utrzymywała. No i ona oczywiście nie ma mu czym zapłacić, e, więc musi zapłacić w naturze i to jest właśnie ten gwałt, który Renato obserwował. No i, i tak się to wszystko zaczyna. Za każdym razem, kiedy chce pomocy, bo wiecie, ona nie ma co jeść, tak? Nie ma jak zdobyć tego pożywienia, bo nie ma pieniędzy. Więc każdy mężczyzna, który w jakiś sposób chce jej pomóc, no to oczywiście insynuuje odpowiednią, otrzymanie odpowiedniej zapłaty. Więc ona tak naprawdę Pozostaje bez wyboru i kiedy przybywają Niemcy do miasta, no to ona się też przefarbowuje i zaczyna się prowadzać z tymi Niemcami i tak naprawdę faktycznie już wtedy zaczyna pracę jako prostytutka, bo nie ma innego wyjścia. Oczywiście te wszystkie kobiety mają potwierdzenie tych swoich wcześniejszych przypuszczeń, czy raczej kłamstw. I kiedy Niemcy zostają wypędzeni z miasta, to mszczą się na niej, wytargują ją za włosy, biją, obcinają jej te włosy i wyrzucają z miasta. Czyli <laughs> mamy taki przypadek no, takiej włoskiej jagny, można powiedzieć. Bo to, to dokładnie tak samo wyglądało, chociaż akurat w Malenie to jest nawet bardziej drastycznie pokazane niż w Chłopach. I wiecie co, ona po jakimś czasie wraca do tego miasta, ale już taka ugładzona, można powiedzieć. Już ma krótkie włosy, już ubiera się bardziej skromnie, czyli w takim stylu jak tamte kobiety i nie wraca sama, więc już nie jest takim zagrożeniem dla ich małżeństw. I one zaczynają ją bardziej szanować, mówią jej dzień dobry i jakby chcą puścić to wszystko w niepamięć. Natomiast ten chłopak, który był tak w niej zakochany, no on też w żaden sposób jej nigdy nie pomógł, nigdy nie stanął w obronie jej reputacji, nigdy nie, w ogóle ani słowa nie powiedział, kiedy ona została wytargana za włosy i pobita przez te wszystkie kobiety. Zresztą żaden mężczyzna nic nie powiedział, oni wszyscy stali i się patrzyli i chyba to dla nich było dobre show. Również on patrzał, gdzieś tam pewnie z jakimś nieprzyjemnym uczuciem, no ale w dalszym ciągu jednak palcem nie kiwnął. Patrzył, kiedy odjeżdżała i po prostu wydawało się wtedy bardziej, że on jest takim obserwatorem niż kimś, kto jest zaangażowany uczuciowo, niż ktoś, kto ma jakieś głębsze przemyślenia. No i ja przez cały film jednak miałam taką nadzieję, że jednak może on jest człowiekiem bardziej wrażliwym, że może w nim zachodzą jakieś głębsze procesy myślowe czy uczuciowe. Natomiast na koniec myślę, że okazuje się, że nie, że jednak ym, dla niego, jakby w jego pamięci ta Malena była taką jego pierwszą prawdziwą miłością, której on nigdy nie zdobył, no bo był jeszcze chłopcem. Natomiast ym, nigdy później tak naprawdę już nikogo tak nie kochał, nie pamiętał nawet imion tych wszystkich kobiet, z którymi się spotykał, z którymi sypiał, ym, tylko właśnie ją na całe życie zapamiętał. No co też pokazuje, że nie miał chyba jakichś głębszych przemyśleń w późniejszym życiu związanych z, z trybem swojego życia, z tymi związkami z różnymi kobietami i tak dalej.
Więc to, co mnie w tym filmie uderzyło, to były dwie rzeczy. Po pierwsze to, jak um, kobiety traktują siebie nawzajem, jak to kobiety potrafią niszczyć, a mężczyźni nic nie powiedzą. I zresztą tutaj no, ta bohaterka była niszczona zarówno przez kobiety, jak i przez mężczyzn. Oni brali dla siebie, co tylko mogli, a kobiety ją obgadywały i na koniec również pobiły i to bardzo dotkliwie do krwi. Więc to było takie bulwersujące i niestety tak naprawdę my żyjemy w takim świecie i wiecie, za każdym razem, bo ja już kilka razy Wam też na YouTube opowiadałam o różnych takich sytuacjach z mojego życia, a były ich konkretnie trzy, kiedy natknęłam się na takie bardzo toksyczne zachowania właśnie u innych kobiet, nie u mężczyzn, tylko u kobiet. No to zawsze znajdują się pod tymi filmami jakieś komentarze w takim stylu, że, yy, że te baby dobrze zrobiły, yy, że, yy, że sama się o to prosiłam, jakieś takie po prostu durne teksty. Więc, no i, i zarówno kobiety, jak i mężczyźni takie rzeczy piszą. I zresztą na moim kanale też, mimo że od samego początku prowadzenia tego kanału miałam, większość moich widzów to byli mężczyźni, tutaj kobiety były tam może w trzydziestu procentach na, przez kilka pierwszych lat, to w dalszym ciągu y, najwięcej takich negatywnych komentarzy było zawsze od kobiet. Natomiast no, mężczyźni, jakby to całkowicie bardzo dobrze obrazuje sytuację pokazaną również w tej filmie, tak? Czyli hejt od kobiet, od mężczyzn, uprzedmiotawianie całkowite. Z tym był problem od samego początku i jest do dziś. No i ja ostatnio też ten temat poruszyłam na Instagramie, że w dalszym ciągu kobieta nie może powiedzieć yy, nie, tak po prostu, bo to jest odbierane jako obraza, bo jeśli przecież mężczyzna proponuje, no to wiadomo, że ty musisz chcieć, tak? Ostatnio nawet widziałam, gdzieś mi tam mignął w internecie jakiś filmik, który ktoś też komentował, yy, jakiegoś gościa, który daje yy, jakieś porady randkowe innym mężczyznom i, i właśnie był oburzony tym, że on coś proponuje, a kobieta nie chce, że jej się po prostu nie chce z nim nigdzie pójść i nic zrobić, że ma lepsze rzeczy do roboty. Także no jest to w dalszym ciągu problem, jest to w dalszym ciągu ten sam poziom rozwoju, żeby nie powiedzieć gorzej i jakby utknęliśmy na tym poziomie. Teraz się wydaje, że tego może jest mniej, bo jesteśmy trochę lepiej wyedukowani, ale w dalszym ciągu jest tego bardzo, bardzo dużo i w tym filmie jest to w taki uderzający sposób pokazane, zarówno to, co robią kobiety, jak i to, co robią mężczyźni.
A druga kwestia, która, druga sprawa, która w, tej, w tym filmie była dla mnie taka uderzająca, to jest to, co również obserwuję w życiu, to to, że w tych ludziach nie było żadnej, absolutnie żadnej wrażliwości i żadnego rozumu, żadnej takiej umiejętności postawienia się w butach drugiego człowieka, spojrzenia na życie z innej perspektywy, przez inną soczewkę. Było tylko takie życie z automatu, na autopilocie, czyli jedzenie, spanie, obgadywanie i seks. I kiedyś był taki niemiecki zespół, nie wiem, czy oni jeszcze działają, nazywał się Die Ärzte, czyli lekarze. I um, mieli taką piosenkę Lasse Reden. Myśmy ją sobie tutaj kiedyś na YouTube też tłumaczyli w jednym wezwaniu. I tam był jeden taki wers, bo generalnie to była piosenka o ludziach, o ludziach, którzy właśnie są niewrażliwi, którzy zajmują się w życiu tylko plotkami, obgadywaniem i podstawowymi y, potrzebami fizjologicznymi. I tam było, był taki wers, który mówił um, um, Ihre Bildung besteht aus Angst, Hass, Titten und dem Wetterbericht, czyli ich wykształcenie składa się ze strachu, nienawiści, cycków i prognozy pogody. I właśnie w tym filmie widzimy takich ludzi, których wykształcenie składa się dokładnie z tego. I liczymy na to, że przynajmniej ten główny bohater ma w sobie jakąś wrażliwość, jakieś przemyślenia. Natomiast tak naprawdę okazuje się, że nie za bardzo. Natomiast co do głównej bohaterki to nie wiemy, ponieważ to w filmie nie jest w żaden sposób przedstawione. Także jej wrażliwości i jej myśli nie znamy. Równie dobrze ona może działać na autopilocie, tylko tego po prostu nie widać, bo my trochę tak jakby obserwujemy to, co się dzieje z perspektywy tego chłopca. Także to jest dla mnie zatrważające, że tam wśród tych ludzi nie było ani jednej osoby, która by miała jakieś głębsze przemyślenia. I wy się śmiejecie, kiedy wam mówię, że kiedyś mój sąsiad mi powiedział, że jestem biorobotem. <laughs> I wiecie, dlatego, że prosiłam go, żeby ściszył muzykę, czy tam grę komputerową jakąś tam, wiecie, grę w wojenkę, w którą grał całymi dniami. Um, więc no, stwierdził, że jestem biorobotem, ponieważ poprosiłam go, aby on to ściszył i że się na pewno nie dogadamy, więc nie wiem, okej, jeśli dla niego definicja biorobota jest taka, to okej. Ale tak szczerze mówiąc, to ja naprawdę nieraz tak patrzę z zaskoczeniem na ludzi i tak się zastanawiam, jakby mam tak, takie, tak, mm, taką mam ochotę zapukać i powiedzieć, halo, jest tam ktoś w ogóle, tak? Bo obserwując ludzi na świecie czy w internecie, to widzę, że ludzie działają tylko na tym autopilocie, tak? Że w dalszym ciągu nienawidzą ludzi, którzy w jakikolwiek sposób zachowują się inaczej w swoim życiu, którzy w jakikolwiek sposób inny myślą, którzy robią cokolwiek innego, nie są w stanie absolutnie tego pojąć, że ktoś może żyć inaczej, że ktoś może myśleć inaczej, że ktoś może patrzeć na jakikolwiek problem inaczej. Czyli mają po prostu takie zawężone, yy, tunelowe widzenie i, i z tego się składa ich świat, tak? Więc wtedy zawsze tak sobie przypominam tego mojego sąsiada i tych biorobotów. Biorobotów, tak się mówi? Nie wiem. I, ym, i naprawdę tak sobie myślę, wow, tam jest jakby pusto, tak? Tam jest tylko ta otoczka, a reszta wszystko to jest mechanizm, który idzie jednym określonym torem. I to było dla mnie w tym filmie takie uderzające i to sprawiło, że ten film zrobił na mnie duże wrażenie, bo i tutaj jednocześnie no i autor tego tekstu, jak i reżyser oczywiście również bardzo dobrze to oddali i również to zauważali, tak? Więc jakby taka z jednej strony ulga, a okej, to są ludzie, którzy to widzą, a z drugiej strony takie przerażenie, że kurczę, naprawdę tak jest, naprawdę tak jak jest pokazane w tym filmie, tak to w większości w życiu wygląda. I jeśli ktoś tego typu problemy ma, to nie otrzymuje pomocy z żadnej strony. Więc w dalszym ciągu największymi hejterami kobiet są kobiety, a y, mężczyźni po prostu bardzo często, tak jak w tym filmie, się gapią i uprzedmiotawiają kobiety. Nadal tak jest. Oczywiście tak nie zachowuje się każdy, tak, bo tutaj bohaterka też przecież miała męża, który w taki sposób nie działał. Natomiast wielu, wielu, wielu ludzi. I jest to i przerażające, i smutne. Ja też w życiu mam tak naprawdę kilka osób, z którymi można wejść w ogóle w jakieś głębsze rozważania, w jakieś głębsze tematy, wiecie, głębsze niż small talk, niż jakaś taka pogawędka, jakieś plotki czy właśnie pogoda. I naprawdę tych ludzi nie ma wielu. Czasami oni się gdzieś tam chowają po kątach, na przykład e, kiedyś rozmawiałam z pewną dziewczyną na ten temat, to znaczy rozmawiałyśmy na, na inne takie różne e, interesujące tematy i, i ona powiedziała mi wtedy, że Jezu, co to w ogóle za tematy są, że ona takie tematy to porusza po kilku buchach. No więc dla mnie to też jest dziwne, że trzeba, trzeba wypalić kilka jointów, żeby, żeby móc porozmawiać na jakiś temat, albo trzeba się upić, żeby coś... W ogóle z ludźmi pijanymi tak naprawdę się nie da, nie da rozmawiać poważnie. Więc no niestety wygląda to jak wygląda. Ja cały czas widzę tylko ludzi, szczególnie w internecie, chociaż nie do końca to, co jest w internecie, można przenosić na realne życie, bo nie do końca w realu to wygląda tak jak w internecie. Wygląda, w internecie wszystko wygląda bardzo, bardzo źle i wydaje się, że świat się wali. W życiu realnym jednak jest trochę lepiej. Natomiast szczególnie w internecie, co widzę, ale też nie tylko, to To, że ludzie po prostu powtarzają to, co słyszą, to, co przeczytali, to, co usłyszeli od jakiegoś komentatora, od jakiegoś polityka, jeszcze gdzieś tam indziej. I to są takie wiary, tak? To, to jest takie podzielone na takie różne wiary i po prostu cały czas powtarzanie tych haseł, mimo że nikt i nikt się tak naprawdę nie zastanowi nad tym, kurczę, co ja właściwie mówię? Czy ja na pewno tak myślę, czy ja tylko to mówię dlatego, że usłyszałam to gdzieś i gdybym tego nie słyszała, to w ogóle by mi to nie przyszło wcześniej do głowy. Dlatego ja Wam polecam zawsze patrzeć na każdy problem z różnych punktów widzenia. Jeśli chodzi o polityczny na przykład, to spojrzeć na to z punktu widzenia i z prawej strony, i z lewej strony, a później jeszcze w ogóle samemu to sobie wszystko przemyśleć i jeszcze z jakiejś innej strony spojrzeć, jeśli taka istnieje, tak? I dopiero wtedy można świadomie do czegoś dojść, ale aby to zrobić, to trzeba naprawdę ludzi posłuchać i dlatego też uważam, że tak ważnym jest czytanie literatury, bo ona uwrażliwia człowieka na punkt widzenia innych ludzi, pokazuje historię różnych ludzi i y, pozwala się wczuć w tę historię. Oczywiście tutaj oglądanie filmów również takie może być, jednak bardziej angażujemy się czytając książki i możemy poznać różne punkty widzenia. Natomiast no, jeśli ktoś nie czyta dobrych książek, nie mówię o złych książkach, bo w tych złych książkach to niestety nie można się niczego dobrego doczytać i nic dobrego z tego wynieść nie można, naprawdę nie można. Natomiast w dobrych książkach tak. I jeśli ktoś nie czyta, to później najczęściej właśnie działa w życiu tak, jak działali ludzie w tym filmie czy w tym włoskim opowiadaniu. Więc jeśli nie widzieliście jeszcze tego filmu, to bardzo, bardzo Wam polecam. No i zapraszam oczywiście do zostawienia komentarzy pod filmem. Niedawno włączyłam też na moim kanale funkcję wsparcia, także jeśli się Wam podoba to, co robię, to oczywiście do takiego wsparcia zapraszam. Ja najbardziej zapraszam do mojego sklepu internetowego, gdzie możecie kupić naprawdę bardzo dobre webinary, jak uczyć się szybko angielskiego, jak uczyć się szybko niemieckiego, też wideokurs, który w tej chwili nie jest dostępny, ale jest na przykład w styczniu dostępny, gdzieś tam w połowie roku może będzie. I, i wtedy po prostu to Wam też coś daje. Natomiast ym, jeśli chcielibyście wesprzeć kanał jakąś mniejszą kwotą, to oczywiście zapraszam do tego. Mogę Wam nawet pokazać, jak to na moim kanale wygląda, jeśli chodzi o zarobki. Jest to mały kanał, on ma tych subskrybentów w tej chwili ponad siedemdziesiąt tysięcy, gdzieś tam prawie osiemdziesiąt, ale tutaj najbardziej chodzi o wyświetlenia, więc zobaczcie, ja Wam to pokażę. W marcu, kiedy opublikowałam trzynaście nagrań, chyba nigdy nie opublikowałam tak dużo nagrań jak w marcu, a zobaczcie, jak to wyglądało, jeśli chodzi o dochód, nie dochód, tylko przychód oczywiście, bo to jest jeszcze przed podatkiem i wszystkimi odliczeniami, to to jest taka kwota, nieco ponad tysiąc złotych za trzynaście nagrań. Także jeśli macie ochotę wesprzeć kanał, to zapraszam, będzie mi bardzo miło. No i też napiszcie w komentarzu, jakie tematy chcielibyście, abym poruszyła, bo wiem, że lubicie te tematy i nie tylko, i być może myśleliście już o jakimś temacie. I jeśli ja mam jakieś swoje przemyślenia na ten temat, to chętnie się też nimi z Wami podzielę. Także dajcie znać w komentarzu, jakie macie pomysły. Ja oczywiście pomysłów też mam całkiem sporo, ale chętnie się też ustosunkuję do Waszych próśb. No i to tyle na dziś. Trzymajcie się. Uczcie się patrzeć na świat oczami drugiego człowieka i kwestionować. I do zobaczenia wkrótce w następnym nagraniu. Pa, pa.